Mieszkać. Mieszkam. Mieszkasz. On mieszka. Ona mieszka. Ono mieszka. Pan mieszka. Pani mieszka. Mieszkamy. Mieszkacie. Oni mieszkają. One mieszkają. Państwo mieszkają. Mieszkam. Mieszkasz. On, ona, ono, pan, pani mieszka. Mieszkamy. Mieszkacie. Oni, one, państwo mieszkają. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Polsce. Mieszkam w Wielkiej Brytanii. Mieszkam w Niemczech. Mieszkam we Francji. Mieszkam we Włoszech. W Polsce. W Wielkiej Brytanii. W Niemczech. We Francji. We Włoszech.